Mięso z krokodyla mają tutaj. Nie wiem, czy powinienem to jeść.
Jak się czujesz ostatnie chwile przed wylotem?
No właśnie skończyliśmy montować e, Indie, w których byliśmy rok temu, więc za rok zobaczycie, jak wyglądała ta podróż, na którą teraz jedziemy.
No, jest taka szansa, trochę nam się schodzi, ale przez to, że nie mamy na to przestrzeni.
Nie, no to przez e, mat- Jezu, maturę, e, przez magisterkę i przez w sumie planowanie ślubu, to ten rok był taki bardzo szalony i ciężko było znaleźć faktycznie czas. Ale teraz będzie wszystko szybciej. Szybciej będzie.
Mhm, wymawiaj sobie.
Zapraszamy do Tajlandii.
E, no co, jedziemy do ta, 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 Tajlandii! Tak, właśnie tak. Więc mamy nadzieję, że tym razem uda nam się zrobić to meryto- merytorycznie, a nie chaotycznie. No i co? No i tak.
Ale zanim dojedziemy do Tajlandii, to mamy przesiadkę w Delhi. A w Delhi planujemy zjeść panipuri.
Pani Puri.
Panipuri.
Właśnie dostaliśmy informację, że wywaliło nam nocleg. E, w sensie anulowali nam nocleg na Airbnb, a jesteśmy na lotnisku i właśnie wsiadamy do samolotu i zaraz nie będziemy mieli internetu, więc... E, I don't know. Wchodząc na pokład, pan się nas zapytał e, o wizę i nam nogi zmiękły i trochę się przeraziliśmy strasznie, bo nie mamy wizy i jaka wiza i to nie lecimy, o co chodzi. Okazało się, że nie spojrzał, że dalej lecimy do Bangkoku, a nie do Delhi, więc fałszywy alarm.
Czekamy już na naszą ulubioną część z Indii. Nie tą. Chodzi o jedzenie, konkretne jedzenie.
Jest siódma pięć i mamy już e, odprawę, więc w sumie to powinniśmy już tam być na miejscu. To są rzeczy ważne i ważniejsze. To są nasze ulubione, to są takie street food. Jak, jak mówimy o pani puri, że są nasze, nasze ulubione, to właśnie mówimy o tym. To właśnie takie puste coś, jakiś ziemniak, jakaś masa ziemniaczana i tak dalej. I do tego wlewacie to i tak jecie naraz. To jest mega dobre. Y- <laughs> y- Można to robić bardziej ładnie, ale ja akurat nie mam weny. Potem robicie tak. Uwaga.
I to jest bardzo dobre.
A ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy rok temu, jak wracaliśmy z Indii i masz dosłownie mega podobny filmik, jak jesz Pani Puri, czyli to. Idziemy znaleźć nasz gate, bo widzieliśmy, że już jest otwarty. No i co? No tyle, no i czekamy na samolot do Bangkoku.
No, niestety Airbnb nas e, ponownie zawiodło. E, I znowu nie wiemy, czy mamy nocleg, czy nie. Więc po prostu jedziemy tam do lokalizacji i dowiemy na miejscu, czy nas przyjmą, czy mamy sobie szukać czegoś innego. Mamy aktualizację, mili Państwo. Nie wiemy, czy można nagrywać, więc dla bezpieczeństwa nagrajmy tutaj.
Kupiliśmy sobie taki pociąg, który co jest, odjeżdża z lotniska. Mamy dwa żetony. Żeby dojechać do centrum, pan nam powiedział, że trzeba do samego końca po prostu, bo tam macie wybór stacji.
Czyli tak jak myśleliśmy.
Tak? No i co? I przychodzimy tam.
Ale uwaga, powiedział nam to turysta, bo
Powiedział nam to turysta, bo tak za nami stali Tajowie i zapytaliśmy ich po angielsku, jak dojść do City Center. No i oni tylko się uśmiechali i nie wiedzieli, co odpowiedzieć niestety.
zrobi tak.
Nie rozumieli. I dopytaliśmy City Center i oni też kompletnie nic, więc czuję, że tutaj, tutaj może być problem z językiem.
City? City? Więc idziemy na metro.
Tutaj ludzie normalnie się zatrzymują na światłach, jeżdżą jak trzeba, ludzie czekają też zanim przejdą, samochody nie pędzą, no to, to o wiele lepiej niż w Indiach, tak porównując.
Ja chciałam powiedzieć, że dostaliśmy picie w siatkach i jest mega dobre i zapłaciliśmy za nie trzy pięćdziesiąt jakieś i jest super, ja już jestem happy.
Okablowanie, jak widać, jest ciekawie rozplanowane.
Szukamy noclegu dalej. Eee, bo jeden nam odmówił, a drugi nie zaakceptował, więc
A te pierwszemu nawet nie odmówił, tylko po prostu nie zaakceptował i minął czas na jego akceptację. Zarezerwowaliśmy sobie booking, więc płyniemy na razie na drugą stronę rzeki. Nie wiemy dokładnie, gdzie nas ten prom doprowadzi, ale na pewno na drugą stronę rzeki powinien, więc wsiedliśmy w niego. Zapłacimy też tam już na miejscu, z tego co się dowiedzieliśmy. I na razie nie wiem, ile to będzie nas kosztowało. Wszystko okaże się wkrótce. A tam macie most Świętokrzyski.
Tam. Udało się. Dotarliśmy do hotelu. Także szybki prysznic, ogarnięcie się i zaraz znowu wychodzimy na miasto. I kontakty, bo to też może Was interesować, jakie są tutaj w, w, w Tajlandii kontakty, czy pasują nasze europejskie, to tak pasują. One wyglądają w taki sposób. Ops, inaczej niż u nas, ale na spokojnie można się podłączyć. I nawet nic nie lata, wszystko ładnie siedzi, więc działa.
E, witam Was z, już z hotelu. Mm, Grand Hotel, coś tam. E, no i co? I w sumie to mm, nasz dzień już się dzisiaj kończy dla Was. My się widzimy jutro, a, a Wam zostawiamy jeszcze ewentualne przebitki dzisiejszej nocy. Także
To będą takie przebitki pewnie. Bo już jesteśmy wykończeni.
Five minutes later.
Mięso z krokodyla mają tutaj. Nie wiem, czy powinienem to jeść, ale z drugiej strony jak można nie spróbować. Dobre, mi to taką trochę przypomina pikantną karkówkę z grilla. No, jak karkówka.
Jak kurczak!
Kruche. Boję się tych skrzypcy, ale pani powiedziała, że wszystko ma, można zjeść.
The next day.
Aditon.
Zaczęliśmy dzień drugi już jakiś czas temu i musimy wam opowiedzieć, co się wczoraj działo i co jeszcze dzisiaj się działo, no bo teraz już jest <laughs> godzina szesnasta czterdzieści sześć, więc damy wam to w przebitkach. Tak, wczoraj mieliśmy wybór. Albo pójść spać, bo już bardzo nam się chciało spać około godziny dwudziestej. Poprawnie, nie wiem, czy się mylę, około dwudziestej. Ale uznaliśmy, że dobra, chociaż zobaczymy okolice i, i, i tyle, żeby się zmęczyć i wyleczyć jetlaga i po prostu około dwudziestej trzeciej pójść spać. No i oczywiście nam to nie wyszło, bo wyszliśmy i wróciliśmy o której? O czwartej albo o piątej.
Ale to tylko przez to, że się okazało, że jest piątek. Byliśmy na tej głównej ulicy imprezowej. E, tutaj ona się właśnie znajduje. W tym miejscu. I tam, no nie wiem, jak tam pójdziecie,
To przepadniecie.
to przepadniecie.
Ogólnie no, po pierwszym dniu możemy pierwsze spostrzeżenia a propos Tajlandii, Bangkoku powiedzieć. No i tak, bardzo ciężko tutaj jest płacić kartą, więc przygotujcie sobie już w Polsce więcej gotówki wypłaćcie. Miejcie.
Tak, bo my już wydaliśmy wszystko.
Tak, no już trzeba było szukać bankomatu, a bankomaty mają tam swoją prowizję, no dwadzieścia parę złotych. Więc prowizja jest duża i praktycznie nigdzie tą kartą nie można płacić poza takimi miejscami jak seven eleven, sieciówki, jakieś takie, nie wiem, ewentualnie w restauracji też takich ładniejszych.
Oszukane.
Chciałem jeszcze opowiedzieć o taksówkach, ponieważ mamy tutaj dwie aplikacje. Nie ma tutaj Ubera, mamy Bolta i mamy Graba. Ten Grab jest o wiele bardziej popularny i też łatwiej znaleźć taksówkę na Grabie e, niż na Bolcie, bo już tak mieliśmy, jak wczoraj jeździliśmy, że na Bolcie nic nie wyszukiwało, a Grab praktycznie od razu znalazł. I na Grabie można płacić też kartą.
Wczoraj tego duriana śmierdzącego, ale się rozwalił mi w, w worku i teraz cały worek śmierdzi i pokój hotelowy też, więc... A nawet go nie spróbowaliśmy.
Teraz jesteśmy na Chinatown.
<laughs> No, no. A to chyba się je bez sztućce.
Tak spróbuję. Dobra, odpakowane. I to jest ekologia. Pakowanie w liście, a nie
Ale dostałeś to w torebce.
ekologia. Dobra. Po prostu tak sobie dziabnę.
Dobry ryż. Bo to jest ryż. Hmm. Jest tutaj mięsko. Dobrze zrobione. Mm. W sumie smaczna przekąska. Nie, to czterdzieści batów, tak? Mm, czyli cztery złote jakieś.
Gdzie idziemy?
Nie wiem.
Ananas. Dobry. Bardzo dobry. A w ogóle mamy tatuaż. Na rękę. Wszystko mi śmierdzi durianem. Ludzie robią coś bardzo ciekawego. A, chyba...
Jak na moje, wydaje mi się, że się modlą po chińsku. Hmm. Ale ciężko stwierdzić. Zaraz przeczytamy, co to za miejsce i spróbujemy wam powiedzieć. Na razie możemy powiedzieć, co ludzie robią. Biorą sobie e, stąd kadzidełka i podchodzą później tam do ognia, odpalają je.
I kładą tam.
Na końcu sobie tam stoją i sobie kadzą, a potem odkładają je tutaj. Przeczytaliśmy, że to jest jedna z najstarszych i najbardziej szanowanych chińskich świątyń w Bangkoku. E, ludzie tutaj się modlą do figurki, która ma osiemset lat. Jest to posąg Guan Yin, bogini miłosierdzia. E, I ta świątynia też została założona przez jakąś fundację chińską, która zajmuje się wspieraniem chińskiej medycyny dla osób potrzebujących.
Chciałam powiedzieć, że właśnie jak nie patrzyłeś, przejechała obok nas restauracja w autokarze.
Uuu, fajne. Jesteśmy teraz w świątyni Złotego Buddy. Ona znajduje się dosłownie obok tej chińskiej świątyni, w której byliśmy przed chwilą. Jest to świątynia, w której znajduje się największy na świecie posąg Buddy z litego złota, który waży pięć i pół tony. Spóźniliśmy się, bo ta świątynia zamyka się o siedemnastej, jest czynna od ósmej do siedemnastej. No i też, żeby wejść, to trzeba, przynajmniej kobiety nie mogą być w spódnicach, muszą mieć dłuższe spodnie. Kolejne spostrzeżenie.
E, które jest widoczne praktycznie już od momentu wyjścia z lotniska, to jest faktycznie taka bariera językowa, bo po angielsku tutaj się nie da praktycznie z nikim porozumieć. E, młodsze osoby coś tam mówią i jest okej, ale to jest naprawdę rzadkość. W większości sytuacji e, no, jakichś podstawowych słów nawet nie znają. Tak jak Klaudia zamawiała żarcie i chciała veggie, to tam zaczęła mówić veggie, vegetarian, no meat i no zupełnie nic, nic nie było zrozumiałe.
No meat. Jaka piękna monstera. Moja nawet nie wypuszcza dziur. Moja nawet umarła.
No także e, tutaj trzeba niestety chodzić z tłumaczem i po, porozumiewać się na migi. W wielu miejscach w Bangkoku mm, są takie ciekawe, nie wiem, można to nazwać kapliczki, które widać przed budynkami. I z tego, co wyczytałem w przewodniku, to są domy dla duchów. Żeby sobie w zgodzie żyć z duchami, to ludzie im budują naprzeciwko swoich domów takie domki. Taki sam na przykład mamy w hotelu, tylko on dosłownie wygląda tak jak taki mini domeczek. No i tam, a nie, on jest nawet w hotelu. No i w nich sobie podobno mieszkają duchy, bo generalnie w Tajlandii ta wiara w duchy jest bardzo, bardzo rozwinięta. Nawet w przewodniku była lista duchów. Fajna, taka ciekawa, można było się dużo dowiedzieć o duchach. Ciekawe. Ciekawe. A tam drugi. Klaudia, czemu jak zwykle jesteśmy w jakimś nieturystycznym miejscu?
No, bo my nie umiemy inaczej, Jezu, no. O, no tak o, się zdarza trochę.
Nie ma tutaj piętra zero, zaczyna się numeracja od jedynki.
A ja powiem, że właśnie kupiliśmy hotel z ulicy.
Tak.
Taki, patrzcie, jaki ładny pokój.